Już niebawem na wyspie Fortnite powinien pojawić się punkt zerowy, a wraz z nim fabuła gry mocno powinna ruszyć do przodu i może trafi jakiś większy event na żywo. Poznaliśmy dokładne daty wydania nadchodzących egzotycznych przedmiotów na wyspie oraz mamy sporo fajnych nowości. Siemanko wszystkim, ja jestem Miigao i witam was na odcinku z eventu i nowości. Zanim jednak do tego przejdziemy, to teraz na ekranie macie zwycięzcę tego ostatniego konkursu, a jeżeli dzisiaj chcecie wygrać prezent za 300 fałdolców, to zostawcie łapeczkę do góry i suba z dzwonem, bo ponad 50% z was tego nie robi i pamiętajcie o kodziku Kicia tak jak te kozaki i o komentarzu z nickiem. A więc tak widzowie, na początku tego filmu zaczniemy sobie od aktualizacji tematu, którego przedstawiłem wam na filmie wczoraj, a chodzi tutaj o nadchodzące egzotyczne przedmioty, ponieważ wiemy już, jaki przedmiot trafi do gry w jakiej aktualizacji. Cały ten temat w ostatnich dniach podał nam na Twitterze LeakerWenzo, który napisał nam wszystkie nadchodzące egzotyczne przedmioty oraz ich daty premiery w grze i na początku dostajemy informacje o przedmiotach, które będą dostępne na czarnym rynku. Dalej dowiadujemy się, kiedy jakie przedmioty trafią i tak, pierwsze z nich to te, które trafią w aktualizacji 11 marca i ma tam trafić egzotyczna snajperka z poprzedniego rozdziału 5, rakietnica, slap cannon i ostatni przedmiot to ten karabin z obecnego sezonu w grze. Co do tego, jak będą działać te itemy, to tak, snajperka ma mieć lokalizator graczy, rakietnica podczas strzelania ma nas wybijać do góry, slap cannon ma być działkiem, które nas leczy, a działania tego karabinu egzotycznego jeszcze niestety nie znamy. Następne przedmioty na liście trafią do gry w kolejnej drugiej aktualizacji sezonu drugiego, która będzie 25 marca, czyli 2 tygodnie później i w niej trafi tam granatnik, pistolet, karabin szturmowy, Chug Jug, nowa strzelba oraz ten karabin snajperski. Granatnik ma być związany z szczeliną, pistolet to mamut, który ma wybuchowe pociski, karabin szturmowy będzie szybciej strzelał, Chug Jug będzie dawał nielimitowaną staminę, tak samo jak egzotyczna nowa pompa, a działania snajperki jeszcze nie znamy. Z dodatkowych rzeczy wiemy, że pompa i PM w wersji egzotycznej trafią do gry dopiero w ostatniej aktualizacji obecnego sezonu i jest on związany z punktem zerowym, a teraz dodatkowo macie listę, kiedy co trafi do gry i teraz przejdźmy do tych nieoznaczonych przedmiotów. Poza przedmiotami na czarnym rynku mamy jeszcze listę egzotyków, które też mają trafić do gry, ale będzie zdobywało się je inaczej i jest tam przykładowo Tommy Gun, Deagle, kusza, strzelba, PM, sztucer oraz wyrzutnie czepiaków i wszystko to też będzie na wyspie. Ich działanie jest nam znane, ale przedstawiłem wam je na właśnie wczorajszym filmie, więc polecam sobie go obadać i te itemy tutaj trafią do gry po którejś z następnych aktualizacji, ale nie wiemy kiedy i jak je zdobyć, więc musimy teraz poczekać. Skoro znacie już informacje na temat nadchodzących przedmiotów, przejdźmy sobie do tematu eventu oraz punktu zerowego, ponieważ w ostatnich dniach pojawiło się sporo nawiązań do jego tematu, a teraz Pojawiła się kolejna wskazówka, że powróci on na tą wyspę. Ci, którzy jeszcze nie wiedzą, to na ostatnim wydarzeniu, w którym oglądaliśmy walkę Daigo wraz z Shogunem, dowiedzieliśmy się dwóch ciekawych rzeczy o punkcie zerowym. Po pierwsze, Daigo pokonał Shoguna mieczem stworzonym z punktu zerowego, a w samym portalu jest ktoś, kto posiada odłamek właśnie punktu zerowego. Temat ten jakoś nie został bardzo rozwinięty, lecz już wtedy wiedzieliśmy, że punkt zerowy będzie bardzo ważnym elementem obecnego rozdziału szóstego i najprawdopodobniej się nie pomyliliśmy, ponieważ punkt zerowy powinien jeszcze trafić na wyspę w obecnym sezonie drugim. Od razu chciałbym zaznaczyć, że temat ten nie jest potwierdzony, ale pojawiła się po prostu pewna wskazówka, która daje nam znać, że rzeczywiście może on trafić niebawem na wyspę i wszystko to jest powiązane z tymi nadchodzącymi egzotykami. Tak jak wspomniałem wam chwilkę temu, do gry niebawem trafi ogrom egzotycznych przedmiotów, lecz jeden z nich trafi do Fortnite'a na sam samiutki koniec sezonu i chodzi tutaj o tego PM-a oraz pompę jako jeden item, bo jak słyszeliście, jest to egzotyk, który posiada moc punktu zerowego. Skoro na sam koniec sezonu do gry trafi jeden jedyny ostatni egzotyczny przedmiot, który dodatkowo będzie zawierał moc punktu zerowego albo efekt, nie wiem jak to będzie dokładnie działało, można się spodziewać, że z punktem zerowym też będzie się coś działo. Obecny rozdział szósty już od samych pierwszych dni cały czas daje nam znaki dotyczące punktu zerowego i sam osobiście uważam, że ujrzymy go w końcu na wyspie, a teraz pojawia się pytanie, w jaki sposób punkt zerowy miałby się tutaj po prostu znów pojawić. No i tutaj mam dla was odpowiedź, na wyspie jest teraz dostępna przykładowo lokacja z kopalniami i co ciekawe, na lokacji tej znajduje się jeszcze sporo tuneli, które nie zostały rozkopane, a na samej wyspie w kilku miejscach trwają prace nad wykopaliskami. Same prace skupiają się obecnie na wydobywaniu złota z nowego biomu na wyspie, ale co jeżeli w końcu zamiast dokopać się do złota, dokopią się oni do punktu zerowego i w taki sposób ponownie będzie on dostępny na wyspie i każdy znów go zobaczy. Temat ten nie jest jeszcze potwierdzony i na szczegóły musimy sobie jeszcze poczekać i niestety widzowie będziemy musieli poczekać prawdopodobnie aż do końca obecnego sezonu, bo niestety wszystkie te rzeczy z punktem mają trafić dopiero na koniec. Jednakże pierwsze zmiany i nowości będą trafiały do gry już na dniach, więc na spokojnie i przykładowo widzowie dzisiaj do gry trafiamy nowe zadania fabularne, z których już powinniśmy poznać sporo sekretów w tym temacie i najpewniej wszystkie nowe zadania przedstawię wam na filmie jutro. Swoją drogą, jeżeli jeszcze nie widzieliście zadań fabularnych, które pojawią się w pierwszym tygodniu, to jeżeli znajdę je gdzieś w internecie, to będą one widoczne teraz na ekranie, bo sam miałem okazję je zobaczyć, ale z tego co widziałem nie było tam żadnych ciekawych informacji, lecz i tak będą one dostępne już dzisiaj, więc każdy z was będzie mógł sobie je zobaczyć. O samych zadaniach fabularnych informacje przedstawiłem wam na ostatnim filmie Midasa, więc większość z was pewnie zna poszczególne z nich, a jak jeszcze nie znacie, to osobiście polecam sobie to obadać, bo jest tam sporo informacji na event oraz w temacie fabuły, która będzie toczyła się w całym obecnym sezonie drugim.
Skoro znacie już informacje na temat eventu, punktu zerowego i egzotycznych przedmiotów, przejdźmy sobie do kolejnej nowości, jaka niebawem pojawi się na wyspie Fortnite, a jest to nic innego jak nowe lamy zaopatrzenia, ponieważ nie wiem, czy wiecie, ale do gry mają zostać wprowadzone złote czy tam mityczne lamy, które będą dawały o wiele lepsze przedmioty. Cały ten temat podał nam w ostatnich dniach ten leaker tutaj, który przy okazji wypisał nam, co ciekawego będziemy mogli w nich znaleźć i dowiadujemy się tam m.in., że lamy te powinny być dostępne po jakiejś następnej aktualizacji i będzie tam przykładowo dostępna taka złota rybka. Chodzi tutaj o tą rybkę, którą macie przedstawioną na moim ekranie w tle i co ciekawe, sama rybka jest dość ciekawym przedmiotem do walki, ponieważ wystarczy, że raz traficie nią przeciwnika, a on sam od razu zostanie zlikwidowany i odesłany oczywiście do lobby. Poza tym będą w niej jeszcze dostępne prawdopodobnie kryptokiszony, czyli bardzo ważna waluta potrzebna do zakupu przedmiotów na czarnym rynku na wyspie, więc na pewno warto będzie ją otwierać, bo dzięki niej zdobędziecie jeszcze dodatkowe mityczne przedmioty, które są dostępne już teraz na rynku w grze. Dodatkowo z takich podstawowych przedmiotów wtrafi w niej jeszcze sporo amunicji do przedmiotów, ale nie jestem pewny, czy będą tam też dostępne matsy, lecz sam fakt tego, że będą tam kryptokiszony i mała szansa na tą złotą czy tam mityczną rybkę, raczej zastąpi nam możliwy brak tych matsów. Nie wiemy jeszcze, kiedy same lamy zostaną udostępnione w grze, ale stawiam osobiście, że zobaczymy je po jakiejś najbliższej aktualizacji i albo będzie to po tej następnej aktualizacji 11 marca, albo dopiero po jakiejś następnej, a listę aktualizacji macie widoczną na ekranie i mieliście ją też widoczną wcześniej. Na pewno jednak same nowe lamy trafią do gry w tym sezonie, więc nie musicie się o nic martwić i jak sami widzicie, ten sezon drugi przyniesie nam do Fortnite'a ogrom i to naprawdę ogrom nowości, a większość z nich będzie dostępnych dopiero po tych nadchodzących aktualizacjach. No teraz są to wszystkie nowe i najważniejsze informacje w temacie nowości eventu i punktu zerowego, a jeżeli chcecie kolejne odcinki w tych tematach, to zostawcie łapeczkę do góry i komentarz event, a nie dość, że niebawem na kanale pojawi się odcinek o takiej tematyce, to dodatkowo każda osoba z takim komentarzem jak zawsze dostanie ode mnie tam serduszko. Na sam koniec tego filmu pamiętajcie o tym, żeby zostawić pod nim łapeczkę do góry, o ile w ogóle wam się on spodobał. Pamiętajcie o subiku z dzwoneczkiem, to nie przegapicie kolejnych tak kozackich filmów i live'ów. No i nie zapomnijcie o kodziku Kicia w sklepie, tak jak te kozaki na początku, a my widzimy się już dzisiaj na live'ie wieczorem i jutro na filmie po południu. Yo!